Przyjrzyjcie się którejkolwiek ze starych toruńskich kamienic. Cały fronton ozdobiony charakterystycznymi rzeźbami. Wzory, jakie tutaj widzimy, przypominają... Tak, podobne są do ornamentów na sławnych piernikach. Jeszcze dzisiaj używa się niektórych osiemnastowiecznych form. W zbiornikach kipi już prawdziwy miód. Mechaniczne mieszanie wcale nie psuje smaku piernikowego ciasta. Najważniejsze jest bowiem dojrzewanie, trwające nieraz kilkanaście miesięcy. Ciasto zaprawione korzennymi ingrediencjami otrzymuje teraz swój ostateczny kształt i wzór. Teraz już wszystko robi się ręcznie, jak w pracowni rzeźbiarskiej. Złote medale na zagranicznych wystawach, eksport do wielu krajów.